Polańska, chyba jest ogromna radość i nie można się temu dziwić. Meldujecie się na piątym miejscu Orlen Superligi Kobiet po sezonie zasadniczym. Czy będzie świętowanie?
Myślę, że na pewno. Myślę, że na pewno będzie świętowanie, bardzo się cieszymy. To ten mecz był ciężki, dzisiaj ciężko, ciężko nam to momentami szło. Też robiłyśmy jakieś głupie błędy, ale cieszymy się z ostatecznego rezultatu i nic, tylko świętować teraz.
No właśnie, co takiego się wydarzyło w tych ostatnich tygodniach, ponieważ Młyny Stoisław Koszalin w roku kalendarzowym 2024 to zupełnie inna drużyna niż w roku ubiegłym.
<laughs> Szczerze mówiąc nie wiem, ale cieszę się, że w końcu się przebudziłyśmy i zaczęłyśmy zdobywać te punkty, zaczęłyśmy być bardziej skuteczne, obrona super funkcjonuje, bramka, dziewczyny super odbijają. Nic, tylko się cieszyć.
No właśnie, dzisiaj wiele osób na trybunach pokazało, że wierzyło w was na dobre i złe. Myślę, że to wsparcie było wam bardzo potrzebne przez cały dotychczasowy sezon, ale nie ukrywajmy, hejt z różnych stron też napływał, ale to chyba was tylko mobilizowało.
Myślę, że każdy ten hejt odbiera inaczej. Jeżeli o mnie chodzi, to jakoś specjalnie się tym nie przejmuję. Cieszę się, my gramy dla kibiców, dla tych, którzy nas wspierają, dla tych, którzy są tutaj na hali, którzy są przed telewizorami, przed laptopami, którzy z nami jeżdżą na wyjazdy, dla nich gramy i cieszymy się, że jesteśmy na tym miejscu, na którym jesteśmy.
Chyba szkoda, że teraz przerwa reprezentacyjna, ponieważ jesteście w takim gazie, że chyba chciałybyście zagrać za tydzień kolejne spotkanie.
Myślę, że tak, ale ten odpoczynek też na pewno nam pomoże i na pewno będziemy też się starały wygrywać każdy mecz w tej szóstce, w której już jesteśmy.
I za to gratulujemy, dziękujemy serdecznie. MVP dzisiejszego meczu Marcelina Polańska. Dzięki.